Szanowni Państwo, jak co miesiąc o określonej porze spotykamy się, żeby porozmawiać o wszystkich najważniejszych sprawach względem bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców i tak jak przedstawiciele i szefowie poszczególnych służb na terenie powiatu tucholskiego podkreślali, również dla osób przebywających czasowo, czy też naszych gości. Troską tego zespołu jest przede wszystkim omówić newralgiczne, newralgiczne sprawy, tak, które w danej chwili czy w najbliższej przyszłości mogą dotykać. Spotykamy się w takim okresie przejścia w kierunku zimy, a więc to nie tylko bezpieczeństwo na drogach, ale to też bezpieczeństwo przeciwpożarowe i wiem, że przedstawiciele, komendanci zarówno policji, jak i Straży Pożarnej o tym mówili, przypominając na zasadzie właśnie takiej, a przedstawiciele służb inspekcji sanitarnej i weterynaryjnej z zakresu bezpieczeństwa naszego zdrowotnego, żywnościowego też uczulają i mówią o tych sprawach najważniejszych. Dziękujemy przede wszystkim i apelujemy, żeby Państwo z tymi komunikatami się zapoznali, przemyśleli je, bo myślę, że tych kilka uwag pozwoli, że tak powiem, żyć po prostu bezpiecznie.